W ewangelicznych mediach informacyjnych rozmawiamy dzisiaj z Januszem Lindnerem, pastorem Kościoła Zielonoświątkowego Charizma w Krotoszynie. Witam serdecznie.
Witam, witam serdecznie również.
Pastorze, jak się zagląda na różne media społecznościowe, to bardzo często można natknąć się na jakieś konflikty dotyczące szczepień. Jak twoim zdaniem to wpłynęło na funkcjonowanie Kościoła?
No, pytanie jest trudne i tak naprawdę trzeba je rozważyć w szerszym kontekście. I jak patrzę chociażby na temat szczepień, to jest szczyt góry lodowej i kwestia interpretacji, położenia akcentu, to chyba to jest najważniejsze, bo jak się patrzy chociażby na ten, wydaje się banalny przykład szczytu góry lodowej, to szczepienia są gdzieś w górze, a cały spór, bitwa wręcz bym powiedział, idzie o to, co się znajduje pod wodą tej góry lodowej, której nie widać. I tutaj pojawiły się naprawdę takie tematy, które jak tsunami się przelewa przez Kościół. Pandemia, chipy, wyludnienie ziemi, kontrola, pochwycenie, pieczęcie z objawienia Jana 6 rozdziału, powtórne przyjście Jezusa, <laughs> więc niewiarygodna wręcz rzecz, co może być u podstaw tego, no i jakie niebezpieczeństwa widzę tutaj, jak to wpłynęło na Kościół. Po pierwsze, na pewno źle wpływają wszystkie teorie spiskowe. Czy wiele z tych rzeczy jest prawdziwych, co się dzieje w tle pod taflą wody? Tak, oczywiście. Antychryst, powtórne przyjście Jezusa, wszystkie te rzeczy, które tam wymieniałem, gdzieś jakieś projekty dotyczące kontroli populacji, ograniczenia rozmnażania na ziemi, wszystko jest w dużym stopniu prawdziwe, ale jednak szczegóły, akcent, interpretacja, to bardzo dużo złego zrobiły różne teorie spiskowe. Ja tutaj nie będę ich rozwijał, ale wystarczy popatrzeć na przykład jak to się odbiło chociażby na Amerykanach, ostatni atak na Kapitol, no tam cała taka machina takiego ruchu QAnon w Stanach Zjednoczonych, to się rozlało zresztą na cały świat, gdzie sataniści, pedofile, rząd światowy, no i oczywiście obrońcą Donald Trump. No i gdzie to się skończyło? No ta narracja oskarżeń nagonka, no myślę, że ta zbytnia polaryzacja skończyła się fiaskiem. I tak samo to dotyczy Kościoła, bo w dużym stopniu Kościół amerykański na świecie szeroko rozumiany jest to zaangażowany, a więc pierwsze to są teorie spiskowe. Drugie, niepotrzebnie Kościół moim zdaniem koncentruje się na złych rzeczach. My mamy się koncentrować na Panu Jezusie, na Ewangelii, a nie na tych złych rzeczach. Kolejne niebezpieczeństwo, o którym ja mówię już od miesięcy, praktycznie marzec, kwiecień, miałem cykl takich wykładów Kościół w czasie plagi, to między innymi taka taktyka krycia się, przeczekania pandemii. Obawiam się, tu tak kolokwialnie powiem, że za pół roku, rok z ręką w nocniku obudzą się niektórzy przywódcy Kościoła, gdy zobaczą puste ławki w kościołach, jeżeli będą czekali tylko na to, co będzie po pandemii. Dzisiaj musimy być Kościołem, dzisiaj musimy głosić Ewangelię i po prostu niebezpieczeństwo jest w tym, że pojawił się lęk, podziały, właśnie ta straszna polaryzacja, pełno tych teorii spiskowych, antyszczepionkowcy, antyglobaliści, płaskoziemcy, wyludnienie i tak dalej, kontrola populacji. Ostatnio dostałem taki materiał przez fachowca publikowany na temat kontroli przez Facebooka i WhatsAppa. I szczerze mówiąc, większa kontrola, więcej danych wycieka i większa jest inwigilacja przez Facebooka i WhatsAppa niż w kontekście tych szczepionek.
Pastorze, czy według Ciebie jest takie pewne niebezpieczeństwo, że poprzez różne te spory dotyczące tego, czy szczepić się, czy nie, Kościół może być osłabiany i stracić taki prawdziwy cel, dla jakiego został powołany, a być może stracić też w oczach świata, bo przecież mamy wiele osób na Facebooku, również niewierzących. Jeżeli te osoby widzą, że skupiamy się na innych rzeczach niż na tym, na czym powinniśmy, to może to też rzutować na obraz Kościoła?
Absolutnie tak. To jest bezdyskusyjne. Tak naprawdę zaangażowanie w te teorie spiskowe, te fake newsy, to wyolbrzymianie typu, że chipy, że to koniec świata, przepowiadanie już tych, tak jak mówiłem, pieczęci, objawienia na 6. rozdział. Ja już trochę lat jestem pastorem i przerabiałem to i obserwowałem to między innymi u świadków Jehowy, to przeakcentowanie, ogłaszanie dat powtórnego przyjścia Jezusa, kiedy się pojawi Antychryst. Co to wszystko powoduje? Powoduje to w konsekwencji ośmieszenie Kościoła, pokazanie, że Kościół ma taką postawę trochę fanatyczną, sekciarską i nawet mówienie o tym, że no, ktoś zaszczepi, to jest maseczkę nosi, to jest znak antychrysta, szatana. Ja wprost mówię na nabożeństwach w Kościele, że wszelka przynależność do Pana Jezusa czy do szatana musi być świadoma. To nie może być tak, że ktoś coś włoży pod skórę i to będzie oznaczało jakąś przynależność. Nie zgadzam się z taką retoryką. No i praktycznie rzecz biorąc dzisiaj ludzie zastanawiają się, zaszczepić się, nie zaszczepić. Dla mnie jest to tylko kwestia po prostu szczepionki. Nie widzę tam nie wiadomo jakiego drugiego dna przesadnego. Jest to kwestia bilansu zysków i strat. Z jednej strony powikłania, a nawet śmierć i czy to będzie? Oczywiście, że będzie, no bo wszyscy o tym mówią. Tylko jest kwestia proporcji. Ja ostatnio nawet na nabożeństwie między innymi o tym mówiłem i pokazałem, że no ludzie wsiadają do samochodów, 3000 osób ginie w wypadkach samochodowych, tysiące jest okaleczonych, chorych, a jednak wsiadamy do tych samochodów i jedziemy nimi. Antybiotyki, chemia przy leczeniu nowotworów, respiratory. 80% praktycznie zgonów jest, jeżeli chodzi o stosowanie respiratorów, to jest bardzo inwazyjne urządzenie, a jednak stosujemy to. No, czego ludzie się oczekują? No, oczekują, żeby tylko wszystko działało jak leki z Bożej Apteki, jak czosnek, propolis, no ale jednak tak nie jest. I tutaj ci, którzy się zdecydują na szczepionkę, muszą wiedzieć, że są te skutki uboczne czy możliwość powikłań. A jakie są zyski? No są wymienione ci, co zdecydują się i dostaną ten paszport szczepionkowy, kod QR. Czym się motywują? Zdrowie własne, zabezpieczenie, żeby nie zarażać innych, to głównie młodzi ludzie o tym mówią. Ktoś lubi turystykę, nie chce być ograniczony, ktoś nie chce być ograniczony w biznesie, ktoś nie chce przechodzić kwarantanny, gdy się zetknie z kimś zarażonym lub wróci z zagranicy, ktoś chce być, po prostu nie mieć poczucia jakiegoś zagrożenia. No i każdy musi to po prostu rozważyć, którą drogą.
Pastorze, a jaką powinniśmy postawę przyjąć?
No przede wszystkim patrzmy na wzór. Wzorem jest Pan Jezus, wzorem jest Pismo Święte i to co widzę jako niebezpieczeństwo w chwili obecnej, to to, że w takie dwie skrajności Kościół wpada. Z jednej strony, nawet w tą niedzielę ostatnią, ja na ten temat między innymi usługiwałem kazaniem, z jednej strony no, w kontekście tych wydarzeń pokazuje się na drugie przyjście Jezusa i w Ewangelii Łukasza w 21 rozdziale jest napisane ostrzeżenie, które Pan Jezus kieruje. Ja jestem, czas się przybliżył. I nagle teraz pojawiają się ludzie, którzy mówią, o, to już jest koniec, Pan Jezus przychodzi, antychryst, kontrola, te wszystkie pieczęcie. To jest jedno i Pan Jezus powiedział, nie idźcie, nie słuchajcie. A z drugiej strony, 2 Piotra, 3 rozdział pokazuje, pojawią się oszczercy. Oni będą mówili, gdzie jest przyobiecane przyjście Jego. I o co chodzi tutaj w tym? Pan Jezus w ogóle nie kładzie akcentu na to, żebyśmy my koncentrowali się na tych złych rzeczach lub wyznaczali daty przyjścia. Tam w 2 Piotra 3 rozdziale jest napisane, jakimi powinniśmy być w kontekście tych wydarzeń. I w Ewangelii Łukasza w 21 rozdziale jest napisane, po pierwsze, nie bójcie się, gdy będą te plagi, wojny, trzęsienia ziemi. Dalej jest napisane, podnieście w górę głowy, wyprostujcie się.
Czuwajcie, módlcie się i żeby wasze serce nie było ociężałe. Co to mi pokazuje? Po pierwsze, że jeżeli chodzi o taką postawę Kościoła na zewnątrz, to powinniśmy się skoncentrować na to, kim być i żeby świecić, a nie na tym, z kim my mamy walczyć. A jeżeli chodzi o taką postawę do wewnątrz, czyli to, co się dzieje w Kościele, to moim zdaniem takim drogowskazem, wzorem powinny być słowa z Rzymian z 14 rozdziału od 1 do 9, gdzie tam jest napisane w kontekście jedzenia, w kontekście świąt. Kto je, niech nie pogardza tym, który nie je. A kto nie je, niech nie osądza tego, który je. Ja myślę, że w kontekście szczepionek to właśnie tym powinniśmy się kierować. Niech ludzie wybierają według własnego osądu, własnego sumienia. Niech nie pojawia się pogarda, niech nie pojawia się osąd. Gdy ja patrzę na Jezusa, to On nie walczył z cesarzem rzymskim, który był despotą i dyktatorem i symbolizował antychrysta, nie walczył z Herodem, z Piłatem. Paweł nie walczył z niewolnictwem. Pierwszy Kościół zatrzymał się gdzieś, jeżeli chodzi o sprawy obrzezania, to też dotyczyło ciała i spojrzał bardziej na sprawy duchowe. I my zróbmy to samo.
Bardzo dziękuję. W Ewangelicznych Mediach Informacyjnych rozmawialiśmy z Januszem Lindnerem, pastorem Kościoła Zielonoświątkowego Charizma w Krotoszynie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To są wiadomości ewangelicznych mediów informacyjnych.